Rozdział trzydziesty siódmy. Pożegnanie z córą słońca. Statek międzyplanetarny uniósł się na wysokość tysiąca metrów i podróżni ujrzeli pod sobą grupę potężnych gmachów, które jednak nie były przeznaczone na siedzibę dla ludzi, lecz mieściły, jak się zdawało, świątynie, muzea, szkoły, zakłady przemysłowe. Nie można było zbadać dokładnie ich charakteru, czego mocno żałował Johnson. Zwrócił on uwagę towarzyszy, że dokoła tego centrum rozciągały się bardzo obszerne ogrody, pośród których oko dostrzegało liczne, nieduże budyneczki, które służyły za mieszkania dla ludności. Przez lunetę i tutaj można było zauważyć postacie czerwonych półbogów krzątające się dookoła pustelni lub też pogrążone w pobożnych rozmyślaniach. Teraz już możemy sobie wyrobić pewne pojęcie o ich sposobie życia, mówił Johnson. Zarzuciwszy tę materialistyczną cywilizację, którą wzgardzili, zredukowawszy do minimum swoje potrzeby materialne, żyją raczej duchowo, aniżeli cieleśnie. Ten cudny klimat panujący na wyżynach, ta przebogata roślinność, która dostarcza im pożywnych i smacznych owoców, stanowiących niemal wyłączny ich pokarm, pozwala im prowadzić taki rajski żywot, jaki wiedli nasi prarodzice w Edenie ziemskim. Tego właśnie nie może im darować nasz pułkownik Krups, uważając ich za próżniaków oddających się nieużytecznym kontemplacjom. Według mnie nie ma on jednak słuszności. Musimy przyznać, że ludzkość na czerwonym globie, jak to nazywają naszą starą ziemię, tonie w bagnie materializmu i zwracamy głównie uwagę na rozwój cielesny. Upowszechniamy różnorodne sporty, a bardzo mało dbamy o rozwój moralny i duchowy. I w tym właśnie wielki mag widzi niebezpieczeństwo dla ludzkości. Czyż podczas ostatniej wojny światowej nie groziła już ludzkości katastrofa będąca skutkiem braku równowagi pomiędzy rozwojem nauki i techniki, a postępem moralnym? Co do mnie, nie wątpię ani na chwilę, że gdyby Niemcy posiadali sekret bomby atomowej, to przy ich stwierdzonym braku wszelkich skrupułów nie zawahaliby się użyć tej strasznej broni przeciwko swoim wrogom. Przecież i bez niej spalili kilka milionów ludzi w swoich krematoriach. Wytracili na pewno kilkadziesiąt milionów ludzi w krajach, z którymi prowadzili zaczepną i eksterminacyjną wojnę. A czyż przy obecnym upadku moralnym, zaniedbaniu rozwoju duchowego coś podobnego nie może się powtórzyć? Ludzkość poniosłaby nieobliczalną w następstwach klęskę, gdyby nie ta zbawcza okoliczność, że my, Amerykanie, a nie Hitler, posiedliśmy ten najnowszy rodzaj broni chemicznej. Rozważania przyrodnika przerwał okrzyk Toma. „Widzę doskonały teren do lądowania!” zawołał. Hobbs sprawdził obserwację pilota i spostrzegł obszerną dolinę między górami pokrytą całunem śniegu. „Zdaje mi się”, rzekł do Norskiego, że w tym niedostępnym zakątku będzie pan mógł prowadzić dalej bez przeszkód swoją pracę. Jest tu bowiem dostatecznie zimno.
Niebawem rakieta międzyplanetarna dotknęła swoimi olbrzymimi pneumatykami stwardniałej od mrozu warstwy śniegu i potoczywszy się na przestrzeni paruset metrów, zatrzymała się nieruchomo. Otwarto drzwiczki wyjściowe i wszyscy opuścili statek niebieski, rozglądając się ciekawie po tej górskiej kotlinie otoczonej wysokimi szczytami. Wysokościomierz wskazywał dwanaście tysięcy metrów wzniesienia nad poziom morza. Na tej wysokości atmosfera była jeszcze dostatecznie gęsta, aby ludzie mogli oddychać w niej swobodnie. Nareszcie znaleźliśmy to, co nam potrzeba, rzekł z zadowoleniem doktor Norski, spoglądając na termometr wskazujący dziesięć stopni poniżej zera. Niełatwo nas tutaj odnajdą nasi prześladowcy. Potrzebuję czterdziestu ośmiu godzin czasu do wyprodukowania potrzebnej nam ilości powietrza skroplonego. Musimy natychmiast wziąć się do pracy. Wszyscy oddali swe siły na usługi doktora. Znowu rozległ się łoskot pracującego silnika zgęszczającego powietrze w stalowym zbiorniku, który obłożono bryłami lodu. Po kilku godzinach otrzymano kilkadziesiąt litrów cieczy, mającej temperaturę stu osiemdziesięciu stopni i nie tracąc czasu zabrano się do wytworzenia drugiej porcji. Uczestnicy wyprawy, opuściwszy rakietę, biegali jak rozbawione dzieci po twardej powłoce zmarzniętego śniegu. Czuli się tutaj zupełnie bezpieczni. Nikt nie mógł sobie nawet wyobrazić, żeby ktoś mógł wykryć ich obecność w tej osamotnionej dolinie, do której spływały z okolicznych szczytów potężne lodowce. Panowała tu martwa cisza. Nigdzie nie było widać najmniejszego śladu jakichkolwiek żywych istot. Sam diabeł nas tu nie znajdzie, zawołał Dick. Gdyby półbogowie mieli samoloty, to mogliby nas tu wykryć i zbombardować. Ale wiemy przecież, że zarzucili oni od dawna wszystkie zdobycze techniki współczesnej, którą podobno wzgardzili. Tak przynajmniej mówił stary mag. Co do mnie, rzekł Johnson, to przypuszczam, że dzięki swym zdolnościom jasnowidzów wiedzą już o naszym pobycie w tej osamotnionej dolinie. Nie mamy zamiaru długo tutaj zabawić, mówił Hobbs, który lękał się o całość swego niebieskiego statku. Odlecimy, skoro tylko doktor Norski zdobędzie niezbędny zapas ciekłego powietrza na drogę. Jeszcze przez kilkanaście godzin załoga rakiety zażywała potrzebnego jej spokoju. Doktor Norski w przeciągu doby wyprodukował dwieście litrów skroplonego powietrza. Harting robił dokładne obliczenia drogi, jaką ma przebyć rakieta, i wszystko wydawało się sprzyjać tym zamiarom, gdy niebo dotychczas pogodne zaczęło się nad doliną zasnuwać chmurami szybko się zagęszczającymi i przybierającymi ponurą, szarą barwę. Zdaje mi się, że spadnie śnieg, mówił Hobbs, rozglądając się dokoła. Nagła błyskawica przerwała jego obserwację. Rozległo się potężne uderzenie gromu, od którego zadrżała ziemia.
Burza w tak niskiej temperaturze, mówił zaniepokojony Johnson, zdarza się to i na kuli ziemskiej, ale stosunkowo dość rzadko, a już nigdy na pułapie dwunastu tysięcy metrów, gdzie się kończy u nas troposfera. Po tym pierwszym gromie zahuczało w krótkich odstępach kilka innych. I rzecz dziwna, te olbrzymie iskry elektryczne wypadające z gęstych chmur uderzały coraz bliżej rakiety. Jedna z nich trafiła w dziób olbrzymiego stalowego cylindra i spłynęła do ziemi poprzez koła zaopatrzone w potężne pneumatyki. Inżynier przyskoczył, badając skutki tego wyładowania elektrycznego. Na szczęście pneumatyk nie pękł, rzekł, przyjrzawszy się uważnie kołom. Inaczej trudno by było nam stąd wystartować. Podróżni uznali za właściwe schronić się do wnętrza niebieskiego statku, gdyż nawałnica elektryczna rozpętała się na dobre. Zdawać się mogło, że trzaskające pioruny obrały sobie za cel tę wielką masę stali, spoczywającą na grubej warstwie śniegu. W przeciągu kilku minut aż dwa czy trzy gromy uderzyły w rakietę, nie czyniąc jednak żadnej krzywdy znajdującym się w niej pasażerom. Norski obserwował, że na wystających nieco częściach stalowego kadłuba widniały snopy wyładowań elektrycznych, które nazywamy pospolicie ogniami świętego Elma. Można by przypuścić, że Jowisz obrał sobie za cel swych ognistych pocisków naszą rakietę, mówił Johnson. To wielki mag nas tak bombarduje, zawołał śmiejąc się margrabia. Pańskie przypuszczenie nie wydaje mi się dalekie od prawdy, odparł Johnson. Magowie chwalili się przed nami, że opanowali siły przyrody i że dowolnie nimi kierują dla swoich celów. Widocznie potrafią oni wytwarzać sztucznie takie burze elektryczne jak ta, w którą wpadliśmy niespodziewanie. Hobbs jednakże nie podzielał opinii przyrodnika. Nalegał na doktora Norskiego, ażeby ten nie przerywał swojej pracy. Okazało się jednak, że burza, zamiast się zmniejszać, przybierała na gwałtowności. W przeciągu kilkunastu minut nie mniej jak dziesięć piorunów uderzyło w gondolę, która na wskutek tego zamieniła się w olbrzymi magnes. Harting, wysoce zaniepokojony, radził natychmiast wystartować, gdyż według niego żelazny cylinder nie wytrzyma długo tych potężnych wyładowań, które z zadziwiającą celnością weń trafiają. Wszyscy czuli, że znajdują się w niebezpieczeństwie życia. Hobbs spodziewał się, że za chwilę pneumatyki zostaną na kołach rozsadzone. Wówczas ciężki samolot nie zdoła oderwać się od warstwy śniegu. Ile pan ma powietrza? Zapytał Hobbs chemika zwijającego swój warsztat. Około czterystu litrów, odparł doktor Norski. Na jak długo może nam to starczyć? Na jakiś tydzień. Potem będziemy musieli uciec się do oksylitu, który zapewni nam możliwość oddychania na drugi tydzień.
Tę rozmowę przerwało potężne wyładowanie elektryczne, od którego zadrżała cała rakieta. To ich sprawka! Krzyknął Dick. To niespodziewane gwałtowne natarcie ślepych, jak się zdawało, żywiołów na statek niebieski było, należy to przyznać, wielce zagadkowe. Jednakże nie byłoby wskazanym wszczynać dyskusję na temat, czy Dick miał słuszność, oskarżając magów. Należało czym prędzej startować, ażeby wydostać się spośród przeładowanych elektrycznością chmur. Poczyniono szybko przygotowania do startu. Niebawem rakieta planetarna po szeregu eksplozji metauranu oderwała się od śnieżnego pola i wtargnęła w sam środek rozpętanej burzy elektrycznej. Jeszcze jedno czy dwa wyładowania trafiły w nią, po czym nagle ujrzano nad sobą czyste niebo, na którym jaśniało promieniste słońce. Johnson poprzez szyby śledził, co się działo w dolinie. Wiedział on jako przyrodnik, że i na kuli ziemskiej nieraz zdarzają się takie stojące burze, podczas których chmury nie zmieniają miejsca i wiatr ich nie rozprasza. Zastanawiał się on nad tym, czy istotnie magowie, chcąc zmusić niepożądanych gości do opuszczenia córy słońca, rozpętali taką nawałnicę. Czuł, że nastąpiła chwila, w której wyprawa, ulegając woli magów, musiała wbrew swoim zamiarom opuścić córę słońca. Rakieta wznosiła się coraz wyżej i wyżej, popychana potężnym silnikiem, i niebawem dosięgła wysokości paruset kilometrów. Powierzchnia Wenery zniknęła poza oponą gęstych obłoków. Podróż powrotna na czerwony glob zaczęła się. Johnson żegnał niknącą w dali córę słońca niemal ze łzą wokół. Jakże pięknym i pełnym tajemnic wydawał mu się w tej chwili ten świat, w którym przebył pięć tygodni zaledwie. Jakże skromną zdobycz unosił stąd na starą ziemię.